Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek, ale że z Nexo. I dzisiaj wam będę pokazywał ludzie, nie, ludziki, parę są zniszczone, sorry. I trzech tarcz ten, trzech tych, tych, o, tutaj. Zabrakło mi trzech i nie znalazłem, ale próbowałem i parę części od Nexo nie znalazłem. I parę tutaj obroni, które są zniszczone. Jedna tarcza szara i jedna złota mi się zgubiła. I trzy tarcze, te, te kolorowe, o tu. Te. I mam jedną książkę i mam tych stworów więcej, ale też mi się zgubiły, więc to nie jest aż... Ludzików jest tutaj wszystkich, ale że parę nie, nie jest, nie jest, są zniszczone, więc najpierw zaprezentuję tego. Y, nie pamiętam, ale napiszcie komentarze, ale wczoraj pamiętałem jakoś. Tu tak, podoba mi się tak ten strój jego. Tu, tu ma takie twarz trochę zamazana. Ma dwa, jedną taką uśmiechniętą, możecie zobaczyć na internecie. Tu ma takie światełka. No i teraz mój ulubiony z, z wszystkich z Nexo, których mam, i mój ulubiony rycerz to jest ten Clay. Ten, zdobyłem go w, w tym, tym robocie i mam, mi się, bardzo się cieszyłem, kiedy go dostałem, bo podoba mi się bardzo jego strój. Tu ma taki znaczek. No, wiecie, że z pierwszej serii Nexo to każdy ma taki sam naramnik? Tylko oprócz tego dużego. Ja mam całą ekipę oprócz tego dużego. Oj. I wczoraj właśnie znalazłem jego nóżki. Bo zgubiłem i posadzę. Teraz Lance złoty. Tu z tej ostatniej serii nie było filmów, dziwaczne, ale spoko. I ten. Yy, yy, no ten. Lens mam taki dwóch, jeden mojego brata tu. Taki. Tak. Widzicie? Teraz Clay. Tylko nazywam go takim wzmocnionym, bo ma inny strój z gazetki. Mam taki dwóch, tylko że jeden jest rozwalony. Na końcu. I tu książeczkę mam jedną.
I tyle mam tarcz. Brakuje, miałem jeszcze trzy, ale się zgubiły. Więc jak znajdę, to dam znać i pokażę z wszystkimi częściami. Zrobię jeszcze drugi. Teraz zacznijmy od tego. Więc mamy tu ognistego. Dzisiaj znalazłem mu pomarańczową kolejną. Tu ma takie plecy. Tu ma taki ognisty. Tu mamy, nie wiem jak on się nazywa, ale wygląda fajnie trochę. Przymocowałem mu taki guziczek, żeby się mocniej włosy trzymały. Ma taki strój. Tu pereryną. Ten z dużego zestawu. Dobra, i jeszcze wam pokażę. Tu mamy tego. Tego Vampitera. Tu takie plecki. Tu, tu Lens taki sam. I tu te zniszczone. Macy ma te zniszczone, ale gdzieś mi się zgubiło w domu. Więc postaram się znaleźć. I tarcze, i bronię. Mam jeszcze Lance'a w stroju też taki. Jego hełm. Jego tam to przezroczyste chyba w moim pokoju ostatnio to widziałem, ale sam już nie wiem, gdzie się zgubiłem. Teraz odwrócę, żeby było łatwo pokazać, ile tu o, tu noga od drugiego, o tego, tu noga od drugiego, od tego, tego, tu i tu jest on, ten. O, mieliśmy takich dwóch i jedna się zgubiła. Tu jeden robot, też zniszczony. Nie było takich części i dwa hełmy. Jeden od Macy, jeden od Lance'a. A i zgubiłem to, co się zakłada, wiecie co. I to prawie koniec, tylko jeszcze bronię i to. To mam Bajtera?
Tu kuleczki, jeszcze dwa miałem, ale mi się zgubiły. Tu takie dwa miny, jeszcze mam jedną, ale ona ma takie same. I jak powtarzałem, yy, mi się zgubiły ten. Zgubił mi się dwa, bo miałem ich z pięć. I tu taki wielki ten. Miałem takich trzy, dwa zgubione. Gdzie są? Ale to, to na innym odcinku. Tu książkę wam pokazywałem, ale fajna. Dobra, tu bronię, tu pistolet tego zielonego, którego za wczoraj pamiętałem. To od Macy. Tu tarcza i mówiłem, tarcz mi brakuje takiej jednej i jednej takiej. Tu tyle. Tu od tego czerwonego. Dobra. I to chyba koniec. Jak coś znajdę, to dam znać. I do widzenia. Oglądajcie, subskrybujcie to. Jak dobijecie chociaż dziesięć łapek w górę, to pokażę wam moją kolekcję ty. Co? Co tu pokazać? Yy, może wszystkich broni, no może jak dobijecie dziesięć subskrypcji na jednym odcineczku byle jakim, albo pod tym, no to zrecenzuję wam różne bronie i takie tam. Koniec, pa!